Siemanko, z tej strony Kuba i dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek z Car Parking. Prawdziwe życie. Otóż tak, to chyba będzie już ostatni odcinek na dzisiaj. Nie to, żebym kończył tą serię, tylko chodzi mi w sensie tego, że to będzie, że w niedzielę się dopiero pojawi odcinek z Car Parking Prawdziwe Życie. Widzę, że polubiliście tą serię i też wleciał odcinek moje intro. Możecie wpaść i zobaczyć. No bo nie wiem, czy jeszcze to intro będę miał, czy sobie zmienię, bo nie wiem, czy go w ogóle ogarnę. Tutaj najechaliśmy. Ile? Jedziemy sobie teraz do pracy. Ja, serio. Ja zapomniałam, że ja tu nie pracuję, tylko w McDonaldzie. Dobra, przygazujmy trochę. Mogą nam odebrać za to prawo jazdy i by było lipa. Byśmy nie mieli jak jeździć. Więc musimy uważać. Patrzcie, lecieliśmy kiedyś tak tyle. W tej serii jeszcze? Nie. Dobra, cyk, tutaj skręcamy. Myk, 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 myk. Cyk, hamulce, pyk, migaczyk, migacz znaczy. O, tutaj pan policjant. Cyk, cyk, cyk. Trochę tutaj przygotowaliśmy sobie. Pyk, pyk. Dobra. No i skręcam. Nic nie jedzie, nic. Uuu, wyrób się. Dobra, cyk, lecimy tutaj, stajemy sobie, trochę nierówno, ale nieważne, bo się spieszymy do pracy. O, przepraszam, tutaj niechcący walnęłem, więc lipa. Aha, miałam chodzić z pierwszej osobówki, więc przepraszam. <laughs> XD. Dzisiaj będziemy wydawać jedzenie. Łódź. Wow. Więc, no cóż, trochę sobie popracujemy. Dobra, ja zrobię cięcie i zaraz się widzimy po pracy. Dobra, ja już jestem po pracy. Posiedziałem tutaj jakieś chyba 10 minut. W grze to pewnie dłużej by było. Wow, tutaj musimy sobie, włączmy sobie tego. Czemu sobie nie włączamy tego? Wow, nie, chcę tył. Dobra, pyk, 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 pyk. Ile tam mamy jeszcze? Dobra, jedziemy. Po ciągłej pojechałem, ale to nic. Dobra. Lećmy sobie coś do sklepiku kupić. Sklepiku. Albo nie, dobra, jednak nie, przepraszam. Albo nie, dobra, do góry. Przepraszam widzowie, nie wiem, co ja robię, ale... Wow, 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 wow. Wjechaliśmy tutaj, żeby nie objeżdżać aż tak tego. Więc trochę lipa.
Muszę tutaj uważać mocno. No, coś tak mi to ledwo idzie, ledwo. Tak jakby chciało iść, ale nie. To coś ta audica chyba nie jest stworzona do terenu. Znaczy pod górkę, żeby jechać taką aż... Ua. Wow. Lecimy sobie nie wiem gdzie teraz. Aha, miałem wymienić opony w furze, więc musimy polecieć wymienić opony. To już zrobię cięcie i się widzimy. Eluwina. O, tutaj już jest. O, wow, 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 wow. No i dobra, już jesteśmy po wymianie opon, bo wczoraj paliliśmy. Przepraszam, że wczoraj nie było dźwięku, ale... No ale dzisiaj już będzie. Chyba oby był, nie wiem. Audicję już mamy gotową. Musiał tutaj... Już poszedł do biura, co miał być nasz szefem. Nasz szef niby miał być szefem, ale zmieniliśmy, ale jednak mamy pracę Maka. Dobra, cyk. Lecimy sobie. Aha, do sklepiku miałem zajechać, o nie, Kuba. I teraz objeżdżać będę to musiał znowu. Dobra, tu sobie możemy do stówki. Ponad stówę lecimy, nie? I hamulce. Wow, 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 to było niebezpieczne. Trochę się sam wystraszyłem. Może popracujemy trochę jako taksi, więc możemy tak zrobić. Oczywiście, że tak. Dobra. O, nie, co ja zrobiłem, widzowie. Ła, przepraszam. Prawdziwe życie, ale trzeba czasami trochę przygazować. No jednak szkoda nie przygazować, no. Czasami trzeba przygazować, widzowie. Gdzie jest ten sklep? Kurde, nie wiem, gdzie jest sklep, ty, zapomniałem. Bo ja ogólnie tego nie nagrywam odcinku na zapas. Ale już też, ty, zapomniałem, nie? Chyba, ty nie gadaj. Dobra, nie pójdziemy do sklepu. Kij z tym. Tylko w którą stronę jedziemy? Cyk, cyk. Którym? Dobra, migacz taki się wybrał, więc... Jeszcze dzisiaj nic prawie że nie jadłem, nie? Bo miałem zajęcia online. Łuk, hamulce. Dobra, jazda. Chyba dzisiaj będziemy już zakończać odcinek, tylko ile minut? Dobra, no będziemy już pomału sobie zakończać. Jeszcze wam pokażę, że serio na kanale wybiło 90 subów. Więc ja się cieszę. Dobra, to już migacz, cyk, kołami na maksa tu i cyk, i skręcamy, jedziemy tędy. Dobra, tu można pocisnąć. Tu my mamy pierwszeństwo, a nie ludzie, więc to już jest taka, żebym powiedział, autostrada mini. Uuu, hamulce.
Trochę tak to wjechałem tutaj tak niepewnie. O, ta ławka, co wczoraj zahaczyliśmy o nią. O, ta tutaj nieszczęśliwa ławka. I jedziemy. Cyk. Nie wiem, czy... Nie. Miałem wam coś pokazać, że coś kupiłem fajnego. Garaż kupiłem. Otóż tak. Nie będę go na razie stawiał, ale możemy go przed garażem postawić. Cyk, żeby to mocniej... Dobra, git. P. Parking. Dobra. Widzicie, mamy sobie garaż, będziemy mieli od teraz. No i cóż, jeszcze wam pokażę na tym YouTubie, miałem wam pokazać mój kanał, że już serio wybiłem. O, w ogóle mam nowy ten. Patrzcie, 90 subów i właśnie wleciało 19 minut, 12 minut temu intro, więc wpadajcie. I teraz elo!